Słuchajcie, <laughs> rozkręcam się, jest drugi moniak. Witajcie, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zbadamy taki młody lasek. Zobaczymy, co dzisiaj wykopiemy. Także życzcie powodzenia. Wytrwajcie do końca. Coś widzę fajnego. O, jakie pióro. Patrzcie. Jakie wielkie pióro. Z takich piór się robiło kiedyś spławiki. Piękne pióro wielkie. No. Czyżby to był dobry znak? To się zaraz okaże. Musicie zostać do końca. Najlepiej obejrzeć cały film, ponieważ jak zauważyliście ostatnio, nie ma podsumowań. Bo tak wchodzicie, na koniec przewijacie, patrzycie, co znalazłem i nie oglądacie filmu. Wiem, że tak nie wszyscy robią, ale są tacy, co tak robią. Także zapraszam na cały film, oglądnijcie cały film i zobaczcie, co dzisiaj wyskoczy. Lecimy. Jak na razie szmelc. Zobaczymy, co będzie dalej. W takim pojedynczym, podłużnym okopie do leżenia, tam jest drugi. A teraz wyszedł czubek od naboju, pocisk. Ktoś dostał, bo jest czubek wgniecony. Widać rowki od luf. Widać rowki od gwintu lufy. Także ktoś musiał tym dostać. Z małego dołka wyskoczyła kulka ołowiana, chyba ze szrapnela. Jest taka mała. Na muszkiet za mały, to raczej szrapnel był. Mała kulka z małej dziurki. Tym razem żelazne kółko. Może od kunia, nie wiem. Słuchajcie, żelazo, ale Taki sygnał to ja muszę kopnąć. Zaraz się dokopię i zobaczymy, co to jest. Także chwilkę poczekajcie. No niestety, to się okazał fałszywy alarm. Taka blacha. Tu jest po całej długości, szerokości taka blacha. Widać odłamki tej blachy. Także nie będę kopał. Miałem nadzieję na coś wartościowego historycznie. Czy jakiś bagnet, hełm. A tu niestety kawał zardzewiałej blachy. Także lecimy dalej. Coś jest, coś jest, coś tutaj jest. Chyba guzik. Raczej na pewno guzik. Pod spodem jest destrukt żelazny, ale na górze jest chyba mosiądz. Coś tam jest chyba napisane? Coś na nim jest. Coś na nim jest. Ale co? Kuźwa. <laughs> No, pany. To jest kotwica. Patrzcie, to jest kotwica. Ło, pierwszy mój guzik z kotwicą. Rewelka. <laughs> Szkoda, że destrukt, ale cieszy. Super. <laughs> Oj, super. Tym razem pepeszka. Wystrzelona, bardzo głębokie bicie. Pepesza, łuska. Jestem w takim małym okopie i tym razem zawias żelazny. Gwoździe wystają. Zawiasik z okopu małego. Skrzynia. I jeszcze coś tam bije. Na kolor. Ale to też biło na kolor z żelazem. Dobra. Drewno jest, kawałek drewna. Skrzynia. Moja skrzynia ze skarbami. W końcu znalazłem. Teraz tylko muszę się dokopać. Kopiemy. Kurde, z tej dziury, co był obok sygnał, to wyskoczyła pokrywka od chyba zegarka. <laughs> Teraz wyczyścimy i zobaczymy. To jest ładne, ładne, ładne rzeźbienia. No, pany. Jest tam zegarek, czy nie ma? Nie ma nic więcej. Tylko ten zawias i ta pokryweczka. Już Wam zaraz dam zbliżenie. Tak to się prezentuje. Tu był zawiasik, jak widać. Prawdopodobnie od zegarka pokrywka. Ale słońce przypieka pięknie. No, jest fajne miejsce, fajna pogoda. Słoneczko. Jest fajny fancik. Simoniak. Ale niestety jest to jeden grosz. Współczesny. Słuchajcie, rozkręcam się, jest drugi moniak. Ja, sreberko. Jest. Patrzcie. 48. 48. Część talara. Jest sreberko, jest. Super. Z drugiej strony. O, tu jakiś bąk lata obok, słyszę. Z drugiej strony jest takie R. O, teraz lepiej widać. Jest 48. część talara. Jest sreberko, jest. Uff. Dzionek udany. Ptaszki śpiewają. Uff, super. No dobra, myślę, że na tym skończymy dzisiejsze polowanie na fanty. Pióro, które znalazłem na początku tego filmu, przyniosło mi szczęście w postaci guzika z kotwicą i sreberka. Także te dwie rzeczy dzisiaj cieszą.
Pióro od orła jakiegoś. <laughs> Dobra. Wiecie, co tam robić, jak wam się film spodobał. Tam pod filmem. Oraz. I kończymy wykopki w takim pięknym dniu w młodym lasku. I widzimy się w kolejnym filmie. Także czekajcie na kolejny film. A tym razem dzięki za wytrwanie do końca i pozdro. Hej!